Hej, hej kochani, makijaż jaki dzisiaj wykonałam i jeszcze wykonam jest taki. Trochę on wygląda jak świąteczny, przypomina mi e, bombki i choinkę. Coś takiego. Kleiły się rzęsy. Sprawdźmy. Dokleiły się, dokleiły się. Um, I tak, jedno oko zrobiłam, zrobiłam to też na story na Instagramie, więc krok po kroku tam też możecie obejrzeć, ale to tak na dwadzieścia cztery godziny, więc później znika, więc jedno oko zrobiłam, a drugie oko zrobię z Wami tutaj, żeby to już było na filmiku. Dobra, ja dzisiaj, kochani, używam paletki Revolution, tej zielonej. E, kolorystyka jest dość, dość zgniła, taka smutna. Ale tak, wpierw używam tego kolorku, później da, na ten kolorek troszeczkę użyję tego koloru i pójdzie później taki złoty, czyli tutaj. No to lecimy. Bierem, pę-, bierem pędzelek i lecimy. Zgniła zieleń. Zgniła zieleń idzie na taki obręb, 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 obręb oka. Na taką część oka będzie prościej. Tak. I blendujemy ku górze. Pamiętaj, pamiętajcie, że im wyżej, tym e, nacisk pędzelka jest mniejszy. Zwłaszcza jak tutaj maluję, maluję, blenduję. Tutaj jeszcze jest mocny, a im wyżej delikatniejszy. Żeby zrobić przejście ładne. Cały czas ten sam kolor sobie nadaję, żeby ten kolor podsycić, podciemić. Ok, teraz dajemy tego jasnego, mocnego em, zielonego i jego nadajemy tylko tutaj, troszeczkę blendując, żeby nadać trochę tej zieleni bardziej. Ok.
I teraz kładziemy ten złoty. Szczerze mówiąc, palcami mi wygodniej, żeby nie było, że faka komuś pokazuję, bo ja w tym fakiem już przyzwyczaiłam się brać. Zobaczcie, i palcem mega złoty, złoty, um, taki mocny, nasycony. Pędzelkami niestety e, tak się nie nałoży dobrze. I ja staram się tutaj nanieść tu, ale tutaj to już tak delikatnie, żeby nie za mocno, żeby było takie przejście też. Ok. I tak, kochani, teraz będę nakładać ten ciemny niebieski. Jego będziemy nakładać delikatnie na ten zielony i złoty, ale nacisk pędzla jest prawie znikomy, czyli delikatnie tylko musiamy, żeby delikatnie wblendować, ale to jest naprawdę takie mega musianie, mega, doty-, mega takie, jakbyś pi-, jakbyście piórkiem gładzili. Ok. I teraz tak samo dół. Lecimy zielony kolorek, niebieski, czyli leci zgniła zieleń. Ja tu staram się, żeby w, czy w dziesięciu minutach się wyrobić, ale chyba się nie wyrobię, będę musiała ten filmik wtedy prze-, przerwać w dziesięciu minutach. Mniej więcej będziecie wiedzieli już, jak to jest narysow-, namalowane, narysowane. Mm. Zielony kolorek dajemy na większą część. Później dajemy niebieski. Niebieski tu bardziej już przy oku. I kolorek złoty.
Ten, co nakładaliśmy tutaj. I oczywiście złoty też dajemy tu. Gdzie ja mam ten pędzelek? Tutaj. I złoty dajemy tu. Ja lubię sobie tutaj to rozjaśnić. Te soczewki mnie drażnią, szczerze mówiąc, troszkę. Dobra. I teraz rzęski. Rzęski, ja tu mam większość z AliExpress. To nie jestem pewna, czy są z AliExpress, czy nie. Um, te możliwe, że są te z, z Pennego. Nie lubię tego kleju Duo, tego różowego, jest masakryczny. Znaczy, jeżeli chodzi o kleistość, lepkość, jest świetny. Jeżeli chodzi o, znaczy o te oczy, o mocowanie do oka, no nie? Tyle, że ten klej nigdy chyba nie zasycha. Jakaś masakra. On ma wrażenie, że cały czas się klei, non stop się klei. Ten z czerwonymi napisami, e, on od razu zasychał, a ten mam wrażenie, że jak smoła. Dobra. Nie chcę się coś przykleić. Ok. I jeszcze sobie wytuszujemy tutaj. I zobaczcie, oczko wygląda tak. Mi się kojarzy właśnie ze świętami w sumie to oko. Z choinką, bombkami, świętami.
O, i umaziałam się. Dobra, kochani, już prawie dziesięć minut, więc mniej więcej wiecie, jak to oko namalować. Ja jeszcze dokończę usta i wrzucę zdjątka. Tak wygląda. Miłego dnia, kochani, bądź wieczora.